Czasami jest tak, że trudno jest nam umówić się na rozmowę rekrutacyjną. I tak zaczynamy zastanawiać się, co z nami jest nie tak. Skoro do tej pory wszystko było ok, zawsze nas praca szukała, a tym razem jest inaczej. I myślimy sobie, że może rynek się zmienił, może zwyczajnie PESEL niewłaściwy. I w tym naszym poczuciu zagubienia wpadamy na pomysł, aby nie pokazywać naszych kompetencji, aby zrobić taki downgrading nas samych. To, że chcemy aplikować na niższe stanowiska. I okazuje się, że jest jeszcze gorzej. I to nie jest dobry pomysł. Kiedy jesteś w takiej sytuacji, nie obniżaj swoich kompetencji, bo złapiesz tylko frustrację i poczucie, że do niczego się nie nadajesz, co kompletnie jest nieprawdą. Natomiast to, co warto zrobić, to warto pójść o krok wyżej, jeśli jest tylko taka przestrzeń. Czyli jeżeli byłeś kierownikiem, aplikuj na stanowiska menedżerskie i dyrektorskie. Jeśli byłeś dyrektorem, poszukaj pozycji regionalnej, bo dla wielu pracodawców osoba, która ma potencjał, która ma motywację do tego, aby zajmować wyższe stanowiska, jest wartością. Dlatego łatwiej w trudnych sytuacjach jest szukać stanowisk wyższych niż niższych. Chcesz wiedzieć więcej? Zaglądaj na punkt x.pl.